No, lo scopriremo solo domani mattina.
Setki tysięcy pielgrzymów, duchownych, przedstawicieli kilkudziesięciu państw pożegnało dwudziestego szóstego kwietnia papieża Franciszka, pięć dni po jego śmierci w domu Świętej Marty w Watykanie. Przywódcy różnych krajów, w tym Polski, Francji czy U S A, przybyli, by oddać mu hołd. Po zakończonych uroczystościach trumna została uroczyście przewieziona ulicami Rzymu do Bazyliki Matki Bożej Śnieżnej. Jak podał dyrektor Zarządu Zdrowia i Higieny Państwa Miasta Watykańskiego, profesor Andrea Arcangeli, przyczynami zgonu były udar mózgu, śpiączka oraz nieodwracalna niewydolność krążeniowa. Jorge Mario Bergoglio odszedł w poniedziałek wielkanocny o godzinie siódmej trzydzieści pięć. Jeszcze dzień wcześniej, zgodnie z tradycją, wygłosił słowo i udzielił błogosławieństwa Urbi et Orbi. Przypomnijmy te ostatnie emocjonujące dni. Tysiące wiernych przybywało, by oddać hołd papieżowi przy otwartej trumnie w Bazylice Świętego Piotra. Mogło być ponad dwieście tysięcy osób, a może i więcej niż dwieście tysięcy czy trzysta tysięcy. Posłuchajmy relacji turystki Wioletty Munar, która była w Watykanie dzień przed uroczystościami pogrzebowymi.
Dzisiaj wszystko zostało zamknięte wcześniej, dzień przed pogrzebem. O piątej już zamknęli plac przed, świętego, przed Bazyliką Świętego Piotra. No i się przygotowują do jutrzejszych uroczystości. Już się nie da wejść, jest bardzo dużo ludzi tutaj gromadzących się przed, przed placem, żeby po prostu porobić też zdjęcia. Także tak to wygląda.
No, lo scopriremo solo domani mattina.
Tutaj też przygotowują się, nie wiem, żeby jakieś wy-, wy-, wydarzenie, stawić, jakaś scena. Tutaj proszę bardzo, policja przed samym placem Świętego Piotra. Na jutro zaplanowany jest pogrzeb papieża Franciszka. Widać, jak tutaj dużo policji i straży, jak się wszyscy przygotowują do tego, by też jest bardzo dużo ludzi, ale raczej tutaj po prostu też są to osoby odwiedzające Watykan. Także na chwilę obecną wszyscy się przygotowują na jutrzejszy pogrzeb. Stąd bardzo dużo jest tutaj samochodów policyjnych.
dwudziestego piątego kwietnia dostęp do Bazyliki Świętego Piotra został zamknięty znacznie wcześniej niż w poprzednich dniach. O godzinie siedemnastej zero zero wszystkie dojścia do placu Świętego Piotra zostały zamknięte. Pielgrzymi i turyści mogli podejść jedynie do barierek ustawionych daleko na Via della Conciliazione. Wcześniej, we wczesnych godzinach popołudniowych, rozesłano wiadomości S M S w kilku językach, informujące o zamknięciu strefy. Tak brzmiała treść wiadomości. Departament Ochrony Cywilnej. Pożegnanie papieża Franciszka. Wstęp na plac Świętego Piotra zostanie zamknięty o godzinie siedemnastej w dniu dwudziestego piątego kwietnia. W celu zapoznania się z trasami i godzinami pogrzebu prosimy odwiedzić stronę w w w kropka protezione civile kropka i t. We wcześniejsze dni dostęp do bazyliki był możliwy nawet do późnych godzin, a nawet do rana. W okolicy Watykanu obecne były siły porządkowe, policja, karabinierzy i inne służby. Według relacji Violetty przygotowywano zamknięcia ulic i specjalne trasy. Okolica była spokojna. Muzea watykańskie wciąż były otwarte dla zwiedzających. W piątek o godzinie dwudziestej zero zero przy ołtarzu konfesji w Bazylice Świętego Piotra odbyła się ceremonia zamknięcia trumny z ciałem papieża. Przewodniczył jej kardynał Kamerling Kevin Joseph Farrell. Obecni byli również niektórzy krewni zmarłego Ojca Świętego. Przypomnijmy jeszcze przyczyny zgonu papieża. Wcześniej, przed śmiercią, przebywał przez długi czas w szpitalu. Dyrektor Zdrowia Państwa Watykańskiego poinformował, że stwierdzenie zgonu zostało dokonane na podstawie zapisu elektrokardiotanatograficznego. W oficjalnym komunikacie zaznaczono, że papież cierpiał na powikłania po przebytym zapaleniu płuc, mnogie rozstrzenie oskrzeli, nadciśnienie tętnicze oraz cukrzycę typu dwa. Ciało papieża zostało złożone do trumny w poniedziałek wieczorem. W sobotę zaś rano trumna została wyniesiona przed Bazylikę Świętego Piotra, gdzie odbyła się ceremonia pogrzebowa. Na wieku trumny położono otwartą księgę Ewangelii. Niech będzie to symbol nadziei, że choć rzymskie życie Jorge Mario Bergoglio zakończyło się, to jego przesłanie i słowa pozostaną wśród nas, a Kościół ufa, że przeszedł do domu Ojca.